Zadanie dwunaste. Wykresem funkcji kwadratowej f od x to się równa trzy x do kwadratu plus bx plus c jest parabola o wierzchołku w punkcie W o współrzędnych minus trzy i dwa. Wzór tej funkcji w postaci kanonicznej to. No i tutaj musimy wybrać spośród czterech różnych odpowiedzi. I popatrz, postać ogólna każdej jednej funkcji kwadratowej wygląda w ten sposób, czyli zwróć uwagę, że my w zadaniu mamy już podaną wartość tego parametru a, czyli parametru tej wielkości, która stoi przy x do potęgi drugiej. Natomiast postać kanoniczna, ona została tutaj zapisana w tej zielonej ramce, gdzie tak naprawdę P to jest nic innego jak x wierzchołkowe, a Q to jest nic innego jak y wierzchołkowe. Czyli my tutaj możemy sobie zapisać, że skoro P to jest nasze x wierzchołkowe, to znaczy, że możemy już tutaj z treści zadania to x wierzchołkowe odczytać i ono jest równe minus trzy. Więc zapiszmy sobie minus trzy. Natomiast Q, tak jak powiedziałam wcześniej, to jest nic innego jak y wierzchołkowe, czyli współrzędna y wierzchołka paraboli, która też zresztą jest tutaj podana i ona jest równa, zobacz, dwa, więc możemy sobie tutaj zapisać dwójkę. I teraz te dane, które tutaj wypisałam, możemy sobie podstawić tutaj pod ten wzór. Czyli otrzymamy na tej podstawie f od x to się równa a. No i jeszcze jedna rzecz, my mamy podane a. Zobacz, że a jest tutaj podane w tym miejscu i a jest równe dokładnie trzy. Więc zarówno ten współczynnik a możemy podstawić tutaj, jak również współrzędne wierzchołka. No i na tej podstawie otrzymujemy tutaj f od x, które jest równe trzy razy x odjąć minus trzy, całość do potęgi drugiej plus dwa. No to teraz sobie tutaj zredukujemy, czy uprościmy to wyrażenie w nawiasie, ściągniemy po prostu ten wewnętrzny nawias. Więc f od x to się równa trzy razy x plus trzy, całość do potęgi drugiej plus dwa. I zwróć uwagę, że tak naprawdę mamy tutaj już tą postać kanoniczną, o którą my jesteśmy proszeni w zadaniu, zatem tutaj prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź B. Na temat funkcji kwadratowej w ogóle, jak również różnych postaci funkcji kwadratowej, mówiłam już na moim kanale. Jeśli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś tych nagrań, to koniecznie zajrzyj do opisu tego wideo, które właśnie w tym momencie oglądasz i tam znajdziesz odpowiednie linki.
Natomiast w tym odcinku to już jest wszystko. Serdecznie dziękuję Ci za uwagę. Pamiętaj o subskrypcji kanału, lajkowaniu filmów, ale przede wszystkim pamiętaj o tym, żeby filmami, materiałami, całym kanałem dzielić się z innymi osobami, które uczą się matematyki. I zapraszam Cię również na mojego bloga ilona bednarska kropka p l. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.